Witam w takich troszkę bardziej wakacyjnych warunkach. A gdy mówimy o wakacjach, mówimy o podróżach, mówimy też niekiedy o odwiedzaniu zoo, gdzie możemy obserwować zwierzęta. I dzisiaj też o zoo, tylko o zoo troszkę innym, o zoo, w którym to my, ludzie, jesteśmy tymi obserwowanymi. To ludzkość, cywilizacja ludzka, cała nasza planeta jest obiektem, który może być obserwowany oczywiście przez istoty spoza Ziemi. Więc o ile dzisiaj mowa o hipotezie zoo, to jednak to my jesteśmy tymi obiektami, które są poddawane obserwacji. Zapraszam na materiał, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania i zaczynamy.
Czym jest hipoteza zoo? Czy kosmici nas obserwują? Wiele osób zna paradoks Fermiego, w przypadku którego podstawiając różne zmienne, możemy obliczyć, ile wokół nas powinno być inteligentnych cywilizacji, w tym część z tych cywilizacji powinna być w stanie na przykład z nami się skomunikować, albo też ślady po tych cywilizacjach powinniśmy być w stanie niejako odkryć, dojrzeć w otaczającym nas, w otaczającym nas wszechświecie. Oczywiście tego typu rzeczy, które posiadają szereg zmiennych, które nie są do końca określone, no i zmiana tych zmiennych może w drastyczny sposób wpłynąć na końcowy wynik. No niestety nie jest to coś, co daje nam taki prawdziwy, realny obraz, żebyśmy byli pewni, ile tych cywilizacji, inteligentnych form życia wokół nas jest. Tylko że podkładając różne zmienne i tak otrzymujemy wyniki, które mogą sugerować, że jednak ci kosmici, którzy mogliby się z nami skomunikować albo ślady po nich powinniśmy znaleźć, powinni być, tylko że jeszcze ich nie znaleźliśmy. I odpowiedzi na to pytanie jest wiele. Odpowiedzi na pytanie, gdzie oni są. I jedną z odpowiedzi może być hipoteza zoo, czyli hipoteza, która zakłada, że wokół nas są inteligentne istoty, nie w znaczeniu, że zdarzają się inteligentni ludzie, tylko że w otaczającym nas wszechświecie znajdują się istoty pozaziemskie, cywilizacje pozaziemskie, które mogą do nas dolecieć, mogą się z nami skontaktować, tylko że tego nie robią, ponieważ one tylko ograniczają się do obserwowania ludzi, unikając kontaktu z nami i nie wpływają na naszą cywilizację. Czyli są takimi dozorcami w zoo albo też odwiedzającymi w zoo. Myślę, że jeśli są dozorcy, to są też odwiedzający, którzy są w stanie nas obserwować, ale nie pokazują się nam i nie wpływają na to, co się dzieje na Ziemi. Dlaczego? No tu może być wiele różnych wyjaśnień. Na przykład jednym z tych wyjaśnień może być to, że musimy jednak dojść do pewnego etapu rozwoju naszej cywilizacji i dopiero wówczas na przykład dojdzie do kontaktu z nami, albo że ta obserwacja nas ma na celu sprawdzenie, czy nie rozwiniemy się w jakimś nie takim kierunku jak trzeba, żeby w sposób bezpieczny nas później na przykład kontrolować, albo żebyśmy nie stanowili zagrożenia, albo po prostu ta kontrola ma za zadanie chronienie nas na przykład przed innymi cywilizacjami, innymi istotami inteligentnymi, żeby nas po prostu nie odkryły i gdy jesteśmy jeszcze słabo rozwinięci, nas nie zniszczyły.
Warto pamiętać, że dzisiejsza hipoteza, hipoteza zoo, jest jednym z wielu wytłumaczeń, dlaczego tych kosmitów jeszcze nie spotkaliśmy. Może ich w ogóle nie być, może nie chcą nas zobaczyć, może jednak życie, życie może nie, ale takie inteligentne cywilizacje zdolne do komunikacji, do podróży międzygwiezdnych, to coś dosyć rzadko spotykanego i może właśnie dlatego tych innych cywilizacji, a raczej śladów po tych cywilizacjach nie zaobserwowaliśmy. Może być za wcześnie, może być za późno i może być milion innych rzeczy, które spowodowały, powodują, że jesteśmy jak na razie jedyną znaną, inteligentną cywilizacją. Z tą inteligencją bywa, z tą inteligencją bywa różnie, no ale jednak troszkę potrafimy myśleć więcej niż inni przedstawiciele żywych organizmów na naszym, na naszej planecie. <laughs> Miałem powiedzieć na naszym lądzie, no ale jednak te istoty żywe są też w innych miejscach naszej planety. Kontynuujmy.
Więc hipoteza zoo zakłada, że obce cywilizacje istnieją. Są to, są to cywilizacje o wyższym stopniu rozwoju niż nasza i oni w sposób zaplanowany i mając taką możliwość nie dążą do kontaktu z nami, nie wpływają na naszą cywilizację, tylko nas obserwują. Może dodatkowo nas również chronią. Więc są takimi mm, pracownikami zoo, którzy tylko obserwują. Chociaż tutaj zoo nie jest do końca takim dobrym określeniem, ponieważ w zoo jednak te zwierzęta muszą być karmione, trzeba o nie dbać i jednak one widzą mm, tych dozorców z reguły. No ale taka nazwa została nadana nie ze względu na to, że to jest, że to ma odpowiadać sytuacji jeden do jednego, tylko że fajnie brzmi. Lepiej brzmi na przykład hipoteza zoo niż na przykład hipoteza niewidzialnych obserwatorów, chociaż taka hipoteza też bardzo ładnie brzmi. Tylko że gdy mówimy o zoo, to ma to nas przekonywać, że my ludzie jesteśmy na niższym poziomie, że jesteśmy zdecydowanie niżej od tej cywilizacji, czy też większej liczby cywilizacji, które nas obserwują I dlatego takie porównanie, wiecie, i dlatego to porównanie, no wiecie, o co mi chodzi. My zwierzęta, słabo rozwinięci, oni wysoko rozwinięci i oni ograniczają się tylko do obserwowania ludzi bez żadnej ingerencji. W jaki sposób nas obserwują, nie będąc zauważonymi? Oczywiście będąc cywilizacją na wyższym poziomie, mają odpowiednie wyposażenie, sprzęt, technologię, żeby robić to z jakiejś większej odległości, albo też, co równie prawdopodobne, mają jakieś urządzenia, sposoby, żeby nas obserwować, które mogą znajdować się również na Ziemi, a my nie jesteśmy w stanie tego zaobserwować. Musimy sobie zdawać sprawę, że gdybyśmy nawet porównali cywilizację dzisiejszą z tą cywilizacją sprzed dwustu lat, dwieście lat w skali kosmosu, w skali podróży kosmicznych, w skali naszej historii trwającej w końcu no, już sporo tych tysiącleci, to te dwieście lat to nie jest jakiś duży rozrzut. Ale gdyby była cywilizacja na naszym dzisiejszym stopniu rozwoju i druga cywilizacja cofnięta o te dwieście lat, na przykład na poziomie naszej cywilizacji z początku dziewiętnastego wieku, to my już mamy szereg możliwości, za pomocą których moglibyśmy ich obserwować w sposób niezauważalny. Poprzez, poprzez narzędzia, które dzisiaj posiadamy, a którymi moglibyśmy tą starszą, słabiej rozwiniętą cywilizację obserwować. A tutaj mówimy o cywilizacjach, które są zdolne do podróży międzygwiezdnych, są zdolne do pokonywania gigantycznych odległości, przez co może nam się wydawać, że ten ich rozwój cywilizacyjny jest no, zdecydowanie wyższy. Chociaż tutaj też może kiedyś o tym porozmawiamy, że no, cywilizacja może rozwijać się w różnym stopniu, w różnym stopniu rozwijać swoje możliwości i cywilizacja, która rozwinie teoretycznie możliwość, która rozwinie te, która rozwinie możliwość podróży międzygwiezdnych i to szybkich, zbliżonych na przykład do prędkości światła, z wykorzystaniem prędkości zbliżonych do prędkości światła, na przykład inne elementy tego rozwoju technologicznego może mieć o wiele słabiej rozwinięte. Tak żebyśmy to zrozumieli i zrozumieli, że ten rozwój cywilizacji może być zupełnie inny niż w przypadku naszej ludzkiej. Wracając do dzisiejszej hipotezy. Hipoteza zoo to po prostu takie spojrzenie, które próbuje nam wytłumaczyć, dlaczego do tej pory, pomimo szukania, nie udało nam się zaobserwować ani żadnej cywilizacji, ani żadnych rzeczy, które mogłyby nam sugerować, że jakakolwiek forma tej cywilizacji w tym naszym najbliższym, choćby nawet otaczającym nas wszechświecie istnieje.
Pamiętajmy, że musimy odróżnić cywilizacje, rozwinięte, inteligentne istoty, które stworzyły cywilizację na wyższym poziomie, czy też na poziomie takim jak my, a życie pozaziemskie. To są dwie zupełnie różne rzeczy. U nas na Ziemi no, przez kilka miliardów lat było życie, ale dopiero przez ostatnie kilkanaście tysięcy lat rozwinęło się w taką troszkę bardziej rozwiniętą cywilizację. Więc życie a cywilizacja to są dwie różne rzeczy. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.